Jest to wspaniały prezent dla mieszkańców Łomży, dla Łomży, albowiem po 7 latach boju o utworzenie tejże podstrefy wczoraj dobrnęliśmy do mety. Łomżyńska podstrefa będzie na samym starcie dysponowała prawie 8 hektarami terenów, które oferujemy przyszłym naszym inwestorom, przedsiębiorcom. Te tereny są w dwóch kompleksach. Kompleks pierwszy to jest ulica Ciepła. Ja mówię zaokrąglenie oczywiście, prawie 2,5 hektara terenów inwestycyjnych oraz kompleks drugi, ulica Spokojna i Akademicka i tu jest ponad 5,2 hektara terenów inwestycyjnych. Na dzień dzisiejszy mamy 7 ofert inwestorów i z samej Łomży, ale jest i bardzo poważny inwestor z Warszawy oraz Ostrołęki.
Przedsiębiorcy na pewno skorzystają na tym. Ja chciałbym podkreślić, bo dzisiaj gdzieś tam jadąc zerknąłem w tablecie na parę czy już artykułów, które się ukazały. Łomża to nie tylko region, tak jak pozostały region północno-wschodniej Polski, o zapleczu mocno wykwalifikowanej, ale stosunkowo adekwatnie tańszej niż wreszcie w centrum Polski kadrze pracowniczej. Ale podstrefa Łomża to przede wszystkim atuty geograficzne, to położenie bliżej centrum kraju, to przede wszystkim zaplecze akademickie i historyczne zaplecze przedsiębiorczości. No mamy wiele prężnych firm działających w Łomży. Łomża ma swoją historię odnośnie przedsiębiorczości i myślę, że to w pierwszym momencie będzie procentowało rozkwitem tej strefy. Jeśli Państwo pozwolą, to z tej listy, którą tutaj pan prezydent skrzętnie trzyma i myślę, że niedługo z tymi wszystkimi firmami niestety będziemy musieli usiąść, znaczy stety właściwie do stołu.
Nie pokazuję.
No chciałbym wymienić, myślę, że jednego z pierwszych inwestorów, który się zgłaszał i który był bardzo cierpliwy i chciałem mu za to bardzo podziękować. Jest to firma IT Card. Ona lokalnie chciała się umiejscowić w Łomży i wyczekała z nami ten okres, a powiem Państwu, że te Centrum Technologii Płatniczych to przede wszystkim duży pracodawca, bo deklarujący przedsięwzięcie rzędu do 10 milionów to nie jest jakieś mocno wysokie, ale proszę Państwa, przy takich nakładach deklarowanie 100, nawet 150 miejsc pracy to jest naprawdę wielka rzecz dla każdego miasta, nie tylko Łomży. To jest naprawdę wspaniała rzecz, bo firmy inwestujące, potrafiące inwestować 80-100 milionów, czy czasami z racji na zaangażowanie technologiczne procesów swego wytwórstwa, potrafią zadeklarować 10-15 osób, bo takie po prostu mają potrzeby, bo automatyzacja procesów no niestety ma swoje i złe strony traci się miejsca pracy.
Dostaliśmy dzisiaj narzędzie, dostaliśmy wędkę. Teraz trzeba zrobić tak, żeby tą rybę złapać. I oczywiście najważniejszą sprawą z punktu widzenia miasta, obywateli, mieszkańców będą miejsca pracy. I to jest ten niewątpliwy sukces, który pozwoli te miejsca pracy tworzyć. Ja specjalnie dzisiaj jeszcze się pana prezesa podpytywałem, czy na pewno będzie tak, że jak będziemy mieli nowe tereny, będziemy mogli tą strefę poszerzać. Jest zapewnienie, że tak, więc tylko żeby nam starczyło pieniążków, panie prezydencie, żeby starczyło woli i siły, żeby nowe tereny pozyskiwać. No i przede wszystkim, żeby ci nasi <clears throat> potencjalni inwestorzy wybierali Łomżę.
Robiliśmy takie rozeznanie rynku wspólnie. Jakie jest zainteresowanie firm, przedsiębiorców pod strefą łomżyńską? I o dziwo okazało się, myśmy poprzestali na tych 7 listach, bo później przedsiębiorcy zaczęli śledzić wszystko, co się dzieje, jak idzie bój o przedłużenie terminu do 2025 roku i tak dalej. To dla nich jest to istotna rzecz, na jaki okres czasu mogą liczyć na te, powiedziałbym, ulgi i tak dalej, działając w strefie.
To jest clue sprawy, że wydłużono funkcjonowanie strefy, tak? Bo to było też ważne dla podstrefy Łomży, bo nie chodziło nam z panem prezydentem o utworzenie podstrefy, żeby ją utworzyć, tylko żeby ją zapełnić przedsiębiorcami, a żeby ją zapełnić przedsiębiorcami, to ten okres funkcjonowania stref był bardzo istotny. I w tym czasie po prostu nie procedowano wniosków o poszerzanie podstref. Tak jak ja wymieniłem dzisiaj jedną z firm, z którą przed konferencją rozmawiałem, żeby im właśnie podziękować za tą cierpliwość, która mi potwierdziła i taka jest, no myślę, że z jednym z większych pracodawców, co pewnie najbardziej Państwa interesuje. Ja myślę, że tych firm jest więcej niż listów intencyjnych, bo ostatnio będąc w jednej z łomżyńskich firm branży spożywczej już mi mówiła o 3 zaprzyjaźnionych firmach, które też się interesują terenami. Nawet tak zażartowała, bo to pani właścicielka, że może tak właśnie w obawie, że nie starczy tych terenów, to na razie nie będzie tych kolegów zachęcać, jak już ona przystąpi. To na pewno będzie żywy organizm i myślę, że ważne by było, żeby i Rada, i pan prezydent już myśleli o kolejnych terenach, o ich uzbrajaniu, a tutaj my będziemy się zajmowali tym, żeby te tereny jak najszybciej zapełnić.
Pan premier Janusz Piechociński zapytał mnie, czy to jest już maksimum. Ja powiedziałem, że to jest początek dopiero, jeżeli chodzi o ofertę rozszerzania łomżyńskiej podstrefy. I sukcesywnie będziemy to czynić, wykopując, bo niestety Łomża jest w takiej sytuacji, że my nie mamy terenów popegeerowskich, zasobów Skarbu Państwa zbyt dużo i prawdopodobnie, nieprawdopodobnie, a na pewno będzie konieczność wykupu tych terenów również od właścicieli prywatnych. Ale ja nie zamykam łomżyńskiej podstrefy, panie prezesie, tylko do samej Łomży. Albowiem mamy oferty i oferty, gdzie są tereny, w gminie Piątnica i w gminie Nowogród.
I ja przypomnę tylko, kiedy po raz pierwszy rozpocząłem rozmowę na temat łomżyńskiej podstrefy, rozmawialiśmy ze strefą warmińsko-mazurską. Tam list intencyjny, który przekazałem, te listy intencyjne są aktualne i do dzisiaj. Porozmawiałem o tym z panem burmistrzem Nowogrodu i wójtem w Piątnicy. Oni podtrzymują swoją ofertę i tam są już, powiedziałbym, duże działki. Tam jest kilkanaście hektarów, mówię w sumie, do ewentualnego zagospodarowania.
No i życzę sobie i wszystkim, żeby był jak najczęściej przydatny. Więc przy każdym kamieniu węgielnym będziemy się spotykali. Mam nadzieję, że ten szpadel zużyje się bardzo szybko, że właśnie to te tereny, o których pan prezydent mówi, cieszę się, że pan prezydent te słowa wypowiedział, bo przecież doskonale wiemy, czy podstrefa będzie w Piątnicy, czy będzie w Nowogrodzie, to i tak gro pracowników będzie się wywodzić albo z uczelni łomżyńskich, albo wprost z Łomży, więc tutaj nie rywalizujmy, a współpracujmy i to przyniesie naprawdę wielkie sukcesy dla tego miasta.
Dzisiaj wbić tą łopatę od razu, panie prezydencie.
Przy pierwszym zakładzie.
Tak jest.
Na jedno miejsce pracy w strefie, w zakładzie strefowym, powstaje 5 miejsc pracy wokół strefy. Proszę też tak się nie przywiązywać do tych deklaracji przedsiębiorców, które pojawią się, kiedy będziemy wydawać im zezwolenia, kiedy będziemy otwierać przetargi, bo przedsiębiorcy, składając biznesplany w naturalny sposób, my też dyskutujemy z nimi o tym, no mówią o cyfrach minimalnych, tak, o zatrudnieniu, ale ja mogę wskazać naprawdę kilkanaście firm w tych podstrefach, w których już funkcjonujemy, które deklarowały zatrudnienie rzędu 30, a dzisiaj mamy tam 300-350 po 2-3 latach funkcjonowania zakładu. O tym Państwo możecie poczytać, o tym nie wypowiadam się ja, o tym wypowiadają się właściciele czy też prezesi tychże firm. Także te cyfry, oczywiście te wyliczenia były potrzebne do wniosku, natomiast no, rozwój zakładów na pewno będzie w tych atrakcyjnych lokalizacjach szybki i będzie takim procesem twórczym i na pewno będzie oddziaływał na cały rynek, bo to nie tylko firma, ale przy budowie firmy to firmy budowlane, później usługowe, stacje paliw, centra logistyczne, firmy transportowe i tak dalej, i tak dalej. Więc jeszcze raz gratuluję przedsiębiorcom i życzę im przy tejże choince, tutaj panu prezydentowi, no, samych sukcesów. My natychmiast po tej decyzji przejdziemy już nie z panem prezydentem, panie prezydencie, pan pozwoli, ale ze służbami w magistracie do Do takiej pracy, żeby te procesy, które niestety muszą nastąpić dopiero po tej decyzji administracyjne, bezzwłocznie uruchamiać i myślę, że będziemy się często spotykać. No teraz, tak jak powiedziałem, przystąpimy do prac roboczych. Jest kilka etapów administracyjnych, wycen, szacunków, ogłoszeń przetargowych. Będzie nas wiązała podwójnie dwie ustawy, ustawa o specjalnych strefach ekonomicznych i ustawa o gospodarce nieruchomościami. Myślę, że pierwszy kwartał upłynie nam na przygotowanie się do <clears throat> tych procesów. Na pewno będziemy chcieli niezwłocznie, no szanując cierpliwość firm zainteresowanych, musimy do tego przystąpić bez zbędnej zwłoki.
Wiele firm, które prowadziły ze mną rozmowy, czekały, po prostu czekają na decyzję. Wczorajsza decyzja jak gdyby wznawia nasze rozmowy. Ja myślę, że ja jestem optymistą, że tutaj nie będziemy na siłę szukać przedsiębiorców.
Myślę, że nie.